Ostatnio jedna z uczestniczek mojego szkolenia powiedziała: Sylwia, mam dziesięcioosobowy zespół składający się z dorosłych ludzi, a czuję się tak, jakbym pracowała w przedszkolu. Normalnie pracuję z dziećmi. Też tak masz? Posłuchaj dalej. Eric Berne, amerykański psychiatra, twórca analizy transakcyjnej, opisał teorię różnych form ja, dzięki której możemy lepiej zrozumieć relacje społeczne oraz konflikty, jakie z nich wynikają. Te trzy stany to głos dziecka, rodzica i dorosłego. I jeżeli, droga menadżerko, drogi menadżerze, mówisz do pracownika z pozycji rodzica, nie dziw się, że odpowiada ci dziecko. Jeżeli twój pracownik przyjdzie i powie: o, znowu się coś popsuło, to nie biegnij i nie naprawiaj, tylko spokojnie zapytaj, co się zepsuło i kiedy to naprawi. Spróbuj. Zawsze możesz wrócić do roli rodzica.